Realizacja dzisiejszej konferencji była możliwa tylko i wyłącznie dzięki współpracy trzech szkół, szkoły z Mrokowa, szkoły z Mysiadła i szkoły z Nowej Iwicznej. Oczywiście e, we współpracy również z gminą e, Lesznowola i naszą e, panią wójt. E, I chciałbyśmy powiedzieć ze swej strony jako koordynatorek e, programu Erasmus Plus w naszych placówkach, że e, realizacja tych projektów daje niezwykłe możliwości rozwoju nie tylko dla nas, dla nauczycieli, dla dyrektorów, dla szkół, ale również dla naszych uczniów. I to jest chyba najważniejsze w realizacji tych projektów.
Cześć, nazywam się Tymon. Byłem na Erasmusie dwukrotnie, raz we Włoszech, raz w Hiszpanii. Bardzo się cieszę, że mogłem w tym brać udział, bo to bardzo dobrze wpłynęło na mój język. Po kilku dniach czułem się, jakbym mieszkał w tych krajach od dawna. Poznałem cudownych ludzi, zarówno z mojej szkoły, jak i ze szkoły partnerskiej. Utrzymuję z nimi kontakt tak naprawdę do dziś, chociaż było to już ponad pół roku temu. Erasmus jest dla, był dla mnie ogromną szansą, żeby poznać inne osoby, kulturę państwa i nauczyć się de facto języka.
Proszę Państwa, jako psycholog i pedagog jestem ogromną orędowniczką wymiany międzynarodowej. Erasmus umożliwia taką wymianę uczniowską, nauczycielską. Zachęcam do korzystania z tych projektów, do czerpania bezcennych doświadczeń z wizyt w innych krajach, ze spotkań z inną kulturą, z nawiązywania relacji międzyludzkich, które niekiedy potrafią przetrwać wiele, wiele lat. To jest ogromne bogactwo i hasło, które dzisiaj wybrzmiewa co rusz, że Erasmus zmienia życie i otwiera umysły, jest chyba najlepszą puentą tego, jak bezcenne są to projekty.
Cieszę się, że nasza gmina jest gospodarzem konferencji, która jest poświęcona edukacji ponad granicami.